Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i to jest już czwarty odcinek z tej serii Brawl Stars od nowa. Więc mamy trzysta pięćdziesiąt pucharków. W ostatnim odcinku odblokowaliśmy sobie, dużo zrobiliśmy misji na El Primo i na Shelly i zrobiliśmy, i zdobyliśmy też Brocka i Jackie, których sobie w dzisiejszym odcinku odblokujemy. I mamy, i wbiliśmy też dwudziesty poziom karnetu. Zobaczymy sobie, jakie mamy misje i chyba sobie je wszystkie... W sensie, kiedy mi się odświeżają? Dopiero za trzy dni mi się odświeżają, ponieważ chciałem je od-, odświeżyć, ponieważ nie mam misji nowych zadymiarzy, w którym sobie teraz oczywiście zagramy. Najpierw spróbujemy sobie Jackie zagrać. Chociaż nie, najpierw, no najpierw Jackie niech będzie. I spróbujmy sobie sprawdzić, jakie misje mamy na... Skorzystaj z opcji zagraj ponownie dziesięć razy. O, no to dzisiaj będziemy sobie, zro-, zrobimy tą misję sobie. I zroz-, rozegraj pięć meczy w F w druży-, F w drużynie. A, no dobrze, no to mamy, żeby sobie zrobić tą misję i będziemy cały czas klikać ponownie, zagraj ponownie. No to zagrajmy sobie w... Mm, w, no niech będzie batalia pięć na pięć. I lecimy z misją. Miami. Karnet chętnie, chc-, bardzo chętnie bym do końca zdobył, tam, tam zawsze są fajne nagrody. To dopiero jest czwarty, teraz jest czwarty odcinek z tej serii. A już się tyle dzieje. Mam nadzieję, że dzisiaj też kogoś fajnego sobie odblokujemy, jakąś fajną postać. Poprzedni odcinek był trochę dłuższy, więc też będzie, ten będzie trochę krótszy. Mamy, mamy już dwadzieścia osób musimy pokonać. dwadzieścia killi musimy zrobić. Znaczy to są jakieś żarty? Czemu aż dwadzieścia? O, o, uciekaj! Dobra, mu-, zdążyłem uciec trochę, myślę, że muszę odrodzić H P. O, już troszkę straciłem. Dobra, odradza mi się, to się schowam do krzaków na chwilę. Dobra, odrodziło się. Okej. Już znowu trochę straciłem, ale wygrywamy to bez problemu. Zobaczcie na wyniki. To już raczej nic się nie powinno wydarzyć. I podwójna eliminacja. Ja oczywiście ją zrobiłem. Bo Jackie się fajnie robi podwójne eliminacje. Miałem osiem życia przez chwilę. Koniec zwycięstwa, koniec rozgrywki. Ciekawy tryb, ten pięć na pięć. I chciałbym zagrać ponownie. Będę mógł zagrać ponownie. Dobra, jest. Mamy drugą już rozgrywkę w dzisiejszym odcinku.
Trzy minuty trwa na razie odcinek, więc jest na razie bardzo dobrze. Mamy tego fajnego zadymiarza. Tego gościa z tej story. Pierwsza eliminacja na plus dla nas. Nie wiem, to chyba był błąd używać ulta na tej samej zadymiarce, bo, bo, bo pomogłem też jej w tym czasie, jak sobie pomagałem. Dobra, El Primo pokonany. No była szansa fajnie, żeby wziąć tego Barleya, ale się nie udało. Wow! Ile tu się dzieje? No niestety zginąłem. Ej, już mam siedemnaście na dwadzieścia. Już siedemnaście na dwadzieścia, dobra, wracam tam, bo tam się tyle działo. O nie, ale zaraz się skończy rozgrywka. O, koniec rozgrywki, wygraliśmy. Ostatniego killa ja zrobiłem, więc jest dobrze. Nie jestem gwiazdą gry, ale... Ale wygraliśmy, tak to się liczy. Sprawdzę, czy coś sobie będzie chcieć... Ej, czemu nie zaliczyło mi pod te... Zagraj w e-drużynie kolejny mecz? Ale raczej sobie dzisiaj tej misji nie zrobimy z tym dziesięć razy zagraj ponownie. Bo przecież musimy jeszcze Broka sprawdzić w ogóle. To byłoby trochę nudne, żebyśmy cały czas ten sam tryb grali tym samym, tym samym zadymiarzem. Dobra. Zbliżamy się powoli do ludzi. O, podwójną eliminację zrobiłem. Chyba ja. Ile tu się dzieje? Zaraz zginę! O, zginąłem. Ale dużo osób pozbijałem, więc ult tam się zaraz załaduje. Ten ult Jesse mi się bardzo, Jackie mi się bardzo podoba. Lubię Jackie grać. Dobra. O, i zginąłem. Tyle to się działo, ale mamy już bardzo dobrze napisie za zadyma pięć na pięć, muszę powiedzieć.
Dużo naprawdę robimy tutaj. Dużo też giniemy, ale no to się nie da przeżyć po prostu, no. Jedna eliminacja dzieli się od zwycięstwa. Fajnie. I ja zrobiłem tą eliminację ostatnią po raz kolejny. Po raz kolejny chyba zrobiłem sporo eliminacji, naprawdę. dwanaście eliminacji zrobiłem, co jest? To naprawdę duża ilość. Nie no, dwadzieścia możliwych. No ale no, trzeba też Brocka przetestować, więc... W ogóle on ma jakieś dwa wyglądy. Mi się oczywiście ten bardziej podoba wygląd. Graj. Odcinek trwa sześć minut dopiero. siedem. Znowu kliknąłem z pięć na pięć przez przypadek. Ale no dobra. W ogóle to jest jakiś nowy zadymiarz, jakiś kolejny jeszcze, jakiś dziwny gościu ma. Chyba to był jakiś zadymiarz, który już istnieje i to był po prostu jakiś darmowy skin rozdawany. Ja cały czas widzę go. Tego zadymiarza. No Brockiem już tak fajnie mi się nie gra. Brock nie to samo co Jackie. Nie no, Brocka też się nie lubię, muszę przyznać. Tragicznie mi się nim gra. To też jakieś skupisko tych ludzi z drugiej drużyny, to faktycznie może się przydawać ten Brock. Tym ultem jego. Na przykład teraz by się przydał ult. Wow! Wow! O, to było dobre, to akurat było dobre. Wygraliśmy, szybko w sumie poszło. Ja w sumie mało osób pokonałem, ale mam gwiazdę gry. W sensie, nie gwiazdę gry, mam akcję meczu. Nie było aż tak źle tym Brockiem, muszę przyznać. I na czterysta pucharków będziemy mieć klub odblokowane. A co to są w ogóle za skrzynie? Zdobądź tysiąc pięćset sztuk pucharków łącznie lub tysiąc sztuk pucharków jednym ze swoich zadymiarzy, aby odblokować skrzynkę pucharków pełną nagród. Co? Okej. Czyli tysiąc pucharków na jeden zadymiarza to raczej na razie jest niemożliwy cel. Patrz na to, jak ja mam rozwinięte te postacie. Dlatego ja mam na siódmym dopiero levelu, to jest moja najlepsza postać. No jeszcze Jackie na siódmym. Jackie sobie zagramy w batalii pięć na pięć. Fajnie mi się grało tą Jackie do pięć na pięć. Jeszcze Shelly by pasowała w sumie. Zaraz sobie przetestujemy, jak będzie wyglądać Shelly. Batalia pięć na pięć. Oczywiście już rozpoczynamy całą rozgrywkę.
Idziemy walczyć. Zmarnowałem ulta właśnie. Jak to się dużo dzieje! Fajnie, podoba mi się ta batalia pięć na pięć. Się tak dużo dzieje, fajnie to jest. Można fajne, szybkie pucharki zdobyć też. Te, te zadymy są naprawdę krótkie. Ja zrobiłem potrójną? Tak, ja zrobiłem potrójną tą eliminację. Ja, ja, ja dużo zrobiłem tych eliminacji chyba. O, akcja meczu. Dziewięć eliminacji zrobiłem w taką chwilę. Naprawdę dobra jest ta Jackie na ten mecz. To mało brakuje do odblokowania klubów. A czterysta pucharków to już jest liczba taka do wytrzymania na czwarty odcinek serii. Dzisiaj wiadomo, że ja na razie nie grałem tu ani trochę osobno. A ostatnio chciałem nagrać live'a właśnie wczoraj chciałem nagrać live'a właśnie z yy, właśnie z tego nowego konta, ale coś mi nie pykło i nie, coś nie mogłem odpalić tego live'a. Ja bym chętnie wam mówił, kiedy będą live'y, ale mi czasami nie działają, nie działa odpalanie live'ów, więc nie mogę wam nic obiecać, bo zawsze nie, może mi nie, może mi nie zadziałać live. Dlatego po prostu czasami po prostu klikam te robienie live'ów nawet przez, bez ostrzeżenia na odcinkach. Nie, nie wiecie, kiedy się spodziewać live'a. I następnym razem będę się starał jakoś to opanować, żeby raczej te live'y pisać wam, kiedy będą. Podwójna eliminacja i wygrywamy już, tak? Tak, jeszcze moim kilkiem na końcu. Tak ładnie, ładna wisienka na torcie. Ale tym razem zrobiłem tylko pięć eliminacji, więc mi się to oczywiście nie podoba. Trzecią klasę wbiliśmy na Jackie. Wow, ale głośno się zrobiłem. Nowy zadymiarz Meeple. Wszyscy powinni grać według zasad poza Meeple. Do dzieła. O-oh. Miałem lekki problem, nie wiem, dlaczego mnie wyrzuciło. Sami widzieliście, że mnie do YouTube'a przekierowało. Ale już tu jestem i, i możemy odblokować taki darmowy prezent. Dzień pierwszy, Star Drop. O, zrobiliśmy bardzo rzadkiego, więc fajnie. To widzę, będzie legendarny na dzień ósmy. I wbiliśmy też czterysta pucharków, więc możemy odblokować kluby.
O tyle fajnie. Mega świnia. Witaj, królewskie B S. pięćdziesiąt osiem pucharków mają łącznie. Trochę mało. A mogę zacząć. A tu jest mój klub. Za cztery dni będzie mega świnia, więc będzie raczej live z mega świni. Jeżeli uda mi się oczywiście go nagrać. Ale ja bym opuścił ten klub, jakiś inny wziął. Na przykład mój klub. Kurczę, nie wiem, czy jeszcze istnieje. Szukaj. Zachęcam was żeby do wbijania tego klubu. Bardzo kiedyś było dużo osób w tym klubie, no ale już ludzie powychodzili. Niestety z tego klubu dużo. A, czekaj, bo jak... To jest głupie, bo ja, bo ja, ja tutaj jest ten klub od piętnastu tysięcy pucharków. Ja kiedyś miałem tu piętnaście tysięcy. Ja opuściłem ten klub. Teraz nie mogę do niego dołączyć, bo nie mogę zmienić na moim głównym koncie, bo już ten klub opuściłem tam. Nie jestem tam już dowódcą. Bo już odpuściłem ten klub. I dlatego nie mogę dołączyć do tego klubu, więc musimy szukać jakiegoś innego klubu. siedemdziesiąt tysięcy pucharków, tak trochę mało. O! Tu jest sporo. sto osiemdziesiąt cztery tysiące pucharków. Dołączono do klubu. Fajnie. Dołączyłem. Czemu są tylko dwie osoby w tym klubie? sto osiemdziesiąt cztery tysiące. A, ty, jakiś tu gość ma pięćdziesiąt osiem tysięcy w tym klubie pucharków. W takim samym klubie wygrał? Co to za pizza? Ej, dobra, ta gra mnie zaczyna zaskakiwać. czternaście minut trwa odcinek, mam jeszcze trochę czasu, żeby to wszystko odkryć. Bardzo rzadki, co to jest? Mityczny, legendarny! Legendę trafiliśmy! Amber trafiliśmy z legendarnego czegoś! Co jest? Nowy zadymiarz Amber! Ja! Jakieś pakiety. Ale my traf- jak my mogliśmy trafić Amber? Aż sprawdzę, co się nagrywa. Nagrywa się wszystko, co? Dobra, ta seria zaczyna być coraz lepsza. Ja na głównym koncie nie mam Amber, tak szczerze. dwanaście pizz tutaj jest, więc fajnie.
Co jest? Najpierw wywaliło z gry, nie wiadomo dlaczego. Potem wracam i dostaję Amber. Dobra. Polecam wam oglądanie tej serii, bo ta seria zaczyna być coraz dziwniejsza. Dużo mam tych kawałków pizzy do odebrania. Zaraz będę miał stówkę. Dobra, ta, ta seria zaczyna się naprawdę mocno rozkręcać. Dużo tych pizzy mam do odebrania następne dwadzieścia godzin. Wow! czterysta pizzy gratis! To jest dużo? Bo nie jestem pewny, czy to jest dużo. Ej, tu, ej, dobra! Dobre tu jest, dużo! Tu jest za siedemset pizz, tutaj mamy coś, tutaj mamy Serge'a. Za tysiąc trzysta pizz, możemy sobie... O! Ty, możemy sobie zadymiarza kupić za pizzę. Kupujemy! Co? Kolejny zadymiarz? Ej, co? Następny odcinek z tej serii będzie bardzo ciekawy, bo w następnym odcinku sobie przetestujemy Amber i to Memble. Co jeszcze będziemy mieć w trzecim odcinku? pięćset możemy pucharków w następnym odcinku wbić, więc będziemy mieć, odblokujemy Bo prawdopodobnie. Więc uwaga, czekajcie na piąty odcinek z tej serii, bo uwaga, w następnym odcinku odblokujemy prawdopodobnie Bo. Przetestujemy Amber i Memple. Amber, legenda. To jest w ogóle jakiś hit, że my trafiliśmy legendę z czego czegoś. Więc zapowiada się naprawdę super odcinek. I następny odcinek, poprzedni odcinek był bardzo długi, więc dzisiaj, jak mówiłem, jest krótszy. Dlatego do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!